Witam Was na kolejnej wirtualnej wycieczce z klubem Aktywnego Czwartorzędowca. Podobnie jak w poprzednim filmiku, który zresztą możecie obejrzeć na naszym kanale, do czego zachęcam. Znajdujemy się ponownie w Wielkopolsce, południowo-zachodniej Wielkopolsce, gdzie będziemy mogli obejrzeć różnego rodzaju osady, utwory czwartorzędowe, głównie utwory zlodowacenia Wisły. Znajdujemy się na pograniczu dwóch form morfologicznych związanych z historią geologiczną tego rejonu. Jesteśmy, tak jak już wspominałem, na obszarze, gdzie na powierzchni znajdują się utwory zlodowacenia Wisły, ostatniego zlodowacenia w naszym kraju. Tutaj za mną, po tej stronie, znajduje się taka wypukła forma, bo my jesteśmy generalnie na dnie pewnej doliny, która była dawniej doliną odpływową wód lodowcowych. I możemy zobaczyć jej płaską powierzchnię po tej stronie, ale o tym za chwileczkę. Tutaj natomiast znajduje się pagórek, na którym można licznie znaleźć różne głazy narzutowe, takie zailone też piaski, gliny, różnego rodzaju właśnie skały polodowcowe. I widzimy skłon tej formy, która wraz z lasem, właściwie las wraz z nią obniża się i schodzi w tą płaską powierzchnię dna doliny. I tam w oddali widać takie kopczyki, to są pozostałości dawnej kopalni torfu, bowiem właśnie tak jak można spojrzeć na tej równinie ładnie zazielenionej, łąkowej takiej, znajdują się tereny takie podmokłe, gdzie występuje właśnie torf i za chwilę sobie zobaczymy materiał skalny, który można tam obejrzeć. Tutaj na naszej łące mamy przygotowany taki wkop. Oczywiście nie kopałem go młotkiem. Młotek jest po to, żeby było no mniej więcej widać głębokość do 30 cm. No i wyciągamy z niego taką widać czarną, torfową ziemię. Nie ma się tutaj do czego przyczepiać. Żadnych niesamowitości, rozmaitości innych nie znajdujemy. Po prostu torf.
Tutaj zobrazujemy sobie sytuację, którą mogliśmy oglądać w terenie. Widzimy taki uproszczony bardzo schemacik mniej więcej utworów występujących, bo znajdujemy się tutaj nie tylko w obrębie Plejstocenu, ale również Holocenu, o czym oczywiście świadczą te torfy, które tutaj mamy, które widzieliśmy przed chwilą w terenie. Tutaj nasz pagórek, wzniesienie jakieś polodowcowe. No, widać tutaj w miejscach gdzieś tam w terenie, że jakieś głaziki, jakieś piaski, żwiry głównie tutaj występują. Raczej piaski w tym miejscu akurat, w którym sobie tutaj to zobrazowałem. No a na wypłaszczeniu doliny już te utwory bagienne, podmokłe, łąkowe. No a pod nimi też nic nowego, no po prostu kreda jeziorna. Można by jeszcze zastanowić się nad tym, że jaka jest to forma, skoro jesteśmy na dnie doliny odpływu wód polodowcowych, to można by zadać sobie właśnie pytanie, cóż to za forma jest. Niektóre źródła mówią, że ostaniec. Moje obserwacje pokazują, że może być to jeszcze coś innego, ale jakby tutaj nie będę odkrywał rąbka tej tajemnicy, na tym sobie poprzestaniemy. No oczywiście ciekawostka, rysunek wykonany w Paincie. Przemieściliśmy się o kilkanaście kilometrów, ale geologicznie, morfologicznie znajdujemy się nadal w tej samej formie, w tej samej dolinie. Przy czym tutaj możemy ją sobie obejrzeć z troszkę innej perspektywy. Mamy tutaj to dolinne wypłaszczenie, a za mną widoczny jest delikatnie wznoszący się skłon wysoczyzny polodowcowej, a więc jesteśmy na skraju wysoczyzny i stoku, czy też wypłaszczeniu doliny. I ta dolina ma taką swoją już historię geologiczną, nie tylko związaną z odpływem wód polodowcowych, ale również z tym, że tu nieopodal znajduje się taka mała rzeczka, ale ta rzeczka ma swój zapis swojej działalności tutaj. A więc znajdujemy się już w takich osadach, utworach nie tylko związanych z tą częścią plejstoceńską czwartorzędu, tą częścią związaną ze zlodowaceniami, ale również z tym przedziałem czasu, który nazywamy holocenem. I tutaj możemy wyodrębnić parę różnych ciekawych rzeczy. Mianowicie w tym miejscu, w którym znajdujemy się u podnóża stoku, wyodrębniony jest taki taras pradolinny, zbudowany głównie z piasków, żwirów, który stanowi zapis tego najstarszego elementu tworzenia się tej doliny, czyli po prostu odpływu wód lodowcowych. Dalej natomiast znajdują się już takie osady rzeczne, piaski, żwiry, również jakieś namuły, takie iły zalewowe, które bez problemu można tu znaleźć. Można tutaj pobawić się w różnego rodzaju wiercenia. Ja kiedyś tutaj sondą wykonywałem parę wierceń. Gdyby ktoś chciał, to zapraszam. Chętnie też pokażę, jakie to jest miejsce. Możemy sobie zawiercić tutaj, zobaczyć, jak to wszystko dokładnie wygląda. Natomiast tam w dalszej części również, podobnie jak w poprzednim przypadku, znajdują się torfy. To jest właśnie ta rzeczka, która przepływa przez tą dolinę. No, stoimy teraz na takim mostku. No, widać, że raczej taki niepozorny ciek. Generalnie to tutaj właśnie jest ta równina. Po środku widać taki kopczyk, to jest jakieś stare grodzisko, jakieś stanowisko archeologiczne. No tutaj widzimy też wypłaszczenia w oddali. W oddali już tutaj niezbyt to widać. Jest drugi stok, przeciwległy stok Wysoczyzny Polodowcowej, przeciwległy do tego, który przed chwilą pokazywałem. Kiedyś udało mi się gdzieś tutaj w pobliżu, na tej łące, znajdować jakieś takie muszelki małży słodkowodnych, jakieś takie subfosylne. Dziś niestety mi się to nie udało, a żałuję, bo liczyłem na to, że uda mi się i że wam to pokażę. Podejrzewam też, że ta rzeka, no widać, że ona taki ma prosty bieg, więc pewnie jest częściowo były tutaj jakieś manipulacje przy prowadzeniu jej koryta. Tutaj można by dodać jeszcze jedną ciekawostkę, że na odwzorowaniu powierzchni terenu, takim bardzo dokładnym, ledwo, ale jednak widać stare meandry tej rzeki, które ciągną się tutaj właśnie przez te okoliczne łąki. Natomiast dzisiaj no widać, jest ona tak prostoliniowo raczej prowadzona, pewnie w sposób jakiś tam sztuczny delikatnie.
I podejrzewam, że te muszelki, które kiedyś znajdowałem, były z tej ziemi, która była przy przekopywaniu tej prostej trasy, że tak to ujmę, dla tej rzeki. Były po prostu te osady gdzieś tam wybierane, no i w nich pewnie te muszelki były.